W dzisiejszym odcinku zostałem uwięziony w ponurej restauracji Clucky's i potrzebuję zebrać wszystkie kurczaki, żeby opuścić tę grę. Czy mi się uda? Zapra- zapraszam serdecznie, przekonajcie się sami, zostawcie i subskrybujcie. Zaczynamy! O właśnie, to jest ta restauracja.
Wraps up your orientation. First order of business is cleaning up the restaurant.
Musimy uważać, bo będzie bardzo tutaj problem.
We wouldn't want to waste any of that perfectly edible almost chicken laying around. Just, uh, watch out for Jackson Jackal, that sneaky devil.
Lecimy z tym, mamy, musimy się uwolnić. Co to jest?
He gets awfully hangry after midnight, and he's acquired quite the appetite for our signature recipe.
To ten potwór. To ten potwór, słuchajcie. O nie. O nie. Wychodzi tu, patrzcie.
Collect those cluck buckets and drop them off at the food recycling room.
No dobra, musimy tu pozbierać. Patrzcie, tu jest ten Clucky's, potwór. A, i musimy znaleźć tutaj to wszystko. No nie wiem, słuchajcie, może mi się uda odnaleźć. Ty no. Halo? Gdzie coś jest? Tutaj jest jakaś... Jest, mamy to. Słuchajcie, udało mi się. Mamy kolejne. O jacie, gdzie ja to mam zanieść? Patrzcie, ile tu jest tych kurczaków. Czekajcie. Gdzie ja to mam dać? Flaxy bucket. Czekajcie, gdzie ja to odniosę? Tu? A, danger o... A, tutaj, dobra. Dobra, spokojnie, znajdziemy wszystkie kurczaki, mam nadzieję, że tak będzie. Ty, można więcej brać? No dobra, to nie wiedziałem. Patrzcie, to jest kolejne. Mam nadzieję, że nic mi się tu nie stanie, bo tu jest ta ręka. Dobra, wziąłem to. Czy są tu jeszcze jakieś kurczaczki? Jest kolejny, dobra, mamy to. Wziąłem, mam dwa. Mam trzy. Co jest? Przewróciłem się? Okej, wstałem, dobra, mam trzy. Więc jest dobrze. A gdzie jest reszta naszych kolegów, ziomków, ziomeczków? Czekajcie, to tam mam odnieść, nie? Bo tu się podświetlone i tam... O! Nie! Jest tu ten potwór! Słuchajcie, musimy uważać. Dobra, podejdę tam szybko. Goni, tam on może mnie pogonić, więc uważajcie. Patrz.
Remember, you can check the map in the break room if you're lost.
Uciekajcie! Uciekajcie, bo goni nas ten potwór. On nas może zjeść. O nie! Goni za mną! Patrzcie, on tu jest, a tu mamy tego. Siema! Co tam? Gieniu, idziesz tu na górę? Czy nie? Uważajcie, słuchajcie. Nie mogę teraz zejść stamtąd, bo będzie problem, nie? Albo mogę? Dobra, on tam poszedł. Okej, ale tam są te przysmaki, no musimy uważać. Czekajcie, może tu coś jest? Tu nie ma.
Okej. Oj, trzeba uważać. Musimy to, wiecie, być bardzo ostrożnymi. Okej, mamy tutaj kubełek. Halo, jak tam wejść? Dobra, mam. Jeden kubełek jest, ale potrzebujemy ich naprawdę bardzo dużo. Okej, Jezu, wystraszyłem się. Dobra, czekajcie. Dostaniemy jakieś tutaj tikety, więc... Dobra. Okej. Tutaj na razie jest wszystko dobrze, nie będzie tutaj nic źle. To jest jakieś więzienie, zobaczcie. O jacie. Dobra, mamy kolejny kubełek. Czyli mam już dwa, to potrzeba nam pięć, czyli jeszcze trzy. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Dobra, może tu gdzieś u góry. Mamy, dobra, jest. Mam jeszcze trzy. Ale czy tu jest więcej? Może w tej wieży, jak myślicie? Tam, a, bo tam się nie da na górę iść. Dobra. Gdzie teraz? Ej, co? O, bo tu jest ślisko. O jacie, trzeba uważać. Niby lód czy coś. Ale potrzebujemy jeszcze, czekaj. Ty, bo oni już znaleźli dość dużo. Czekajcie, ja idę to zanieść i wygramy. Dobra, to powinniśmy to wygrać, miejmy nadzieję. Uwaga, to, to ja będę tym, który to wszystko odda tu. Mam nadzieję. Ty, nie ma tu chyba tego potwora, nie? Dobra, proszę. Udało się, pięknie, słuchajcie. Misja wykonana. Dobrze, potwór nas nie zjadł. A, trzech, trzy osoby odpadły. Co to? Co to za gacopierz? To rozsypał monety, czy mi się wydaje?
Oh no, seems like old Rufus Ribbit has gone into the arcade room and made quite a mess.
No nie.
You best keep your distance from him. That tongue of his can cut you from afar.
Musimy zbierać monety.
You'll need to collect the missing tokens and bring them back to the prize counter. If you do a good job, I might just let you keep one of them.
Dobra, patrzcie, tu jest, jest kolejna moneta. Dobra, musimy je zebrać. Mamy już dwa. Tu mam trzy. A gdzie się to oddaje? Czekajcie, gdzie my to mamy? Tu mamy to oddać, tak? Dobra, proszę bardzo. Od razu już mamy monety. Tu jest kolejna. Patrzcie, tu jest jeszcze jedna. Myślę, że te monety to szybciej uda nam się zebrać. Ty, alo. Dobra, mamy dwie. Ciekawe, gdzie jest reszta tych ludzi. Dobra, ja to może już odniosę. Będzie dobrze. To jest, to jest ten potwór, nie? O jacie, czyli ten. Buja, nice score. Wiecie, trzeba uważać. Ja tu nic nie widzę, kurka, trzeba uważać.
O nie, o nie, ten dźwięk mnie niepokoi. Tam ktoś jest. O Jezu, jeszcze ten lis tu goni. Uważajcie, bo tam jest ten lis. Lisek chytrusek. Ale to dodatkowo jakiś jeszcze potwór tu wbił na rejon, nie? Musimy mieć to na względzie. O, patrzcie, ile tu jest monet. O nie, ten lis ich tam goni, dobra. Patrzcie, jest tam. O nie.
Find those arcade tokens.
Foxy.
If you turn in the most, you get to spin the prize wheel. Oh, and if you hear ribbits, run.
Foxy mnie goni. O nie. Na szybko do góry, do góry, do góry. Hop. Co ty na to, Foxy? Teraz mnie nie złapiesz.
Well, looks like another employee's been licked. H R complaint incoming.
To przez królika jakiegoś dachowego. Ty tu gdzieś goni. Ty lis, idź, że tam. Ty. Co? Nie, tu jest! A to, to nie królik dachowy, no to żaba jest. Ty, ale jestem w potrzasku i co teraz? O nie, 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 nie zobaczą nas. Mam nadzieję, dobra, tam jest dużo tych monet. Dobra, jeszcze dwie. Jeszcze dwie monety, tylko gdzie mogą one być? W tych kulkach ich nie ma. Jak widzicie. To jest teatr, kino. No gdzie te monety są? Dobra, tu mamy jeszcze jedną. Szkoda, że e, cztery osoby zostały, nie? Tu na dole chyba nie będzie tych monet. A, chyba nie. A tu jest, patrzcie, tu jest ta moneta. Jak tam wejść? Tędy jakoś? Nie, tu nie ma przejścia. Ajajaj, patrzcie, tu gdzieś jest. Tędy chyba jakoś, nie? Nie, to jak tam wejść? Halo? Czy tylko ja zostałem? Poczekajcie, mamy darmowe gifty tu. Toys Klaki. Jakiś quick cola. No nie, panowie, co wy tak robicie, że was tu szybko tak niszczą? Ja tu monety zbieram, czekajcie, przeżyjcie, jeszcze, jeszcze parę monet i będzie. Będzie dobrze, naprawdę. Dobra, bo mam trzy monety, a potrzebujemy sześć.
Myślicie, że się uda to zebrać? No tu byliśmy. No nie wiem, gdzie teraz mam iść. Gdzie jeszcze? Wow.
Off to it now. You can turn those tokens into the prize counter in the arcade. Here's a hint. It's the place with the air hockey table.
Dobra, mam. Czwarta. Czwarta moneta, no ale to nie koniec, potrzebujemy więcej. Tu jest ta żaba. Czyżby oni nie szukali tych monet? Ty gdzie jest? Ty zostałem sam. No nie wierzę, opuścili mnie. No to ładnie. O mój Boże. O.